Witam Was bardzo serdecznie w odcinku, którego jeszcze nie było, czyli testujemy jedzenie raperów i influencerów. Zapraszam do oglądania. Witam Was w czymś, czego jeszcze na tym kanale nie było. Stwierdziłem, że spróbuję coś takiego zrobić. Zobaczymy, czy Wam to podpasuje. Taka tematyka. Mam przed sobą paręnaście produktów, które udało mi się dorwać w ostatnim czasie, premiery niedawne. Między innymi bardzo głośny temat, czyli kolaboracja Misty z Okim, lody Losi, Kacpra Błońskiego, napoje Bambi, napoje Dresscode oraz chrupki od Bambi. Dzisiaj to wszystko przetestujemy. Nie zapomnijcie dać lajka, suba i komentarz. Napiszcie, których produktów próbowaliście i jakie oceniacie. A my zaczniemy chyba od loda, czyli kolaboracji Young Leosi ze swoim chłopakiem, Kacperem Błońskim. Wydali Corn Baby. Dużo się mówiło o tym, że Young Leosia jest w ciąży. No to właśnie widzicie przed oczami jej dziecko. Lód w takiej polewie. Ciekawe to wygląda. Więc spróbujmy. Taki typowy karmelowy lód. Ta polewa jest bardzo dobra, chyba z białej czekolady. Z takimi orzeszkami, coś w tym stylu. Będę oceniał to w skali od 1 do 10 mikrofonów. Wygląda na to, że są tu raperzy. Za tego loda bym dał, nie jest zły, ale czy się czymś wybija. Ma taki delikatny posmak popcornu, chyba o to chodziło też. Ale czy oceniłbym to jakoś wysoko? Chyba nie, dam takie średnie po prostu 5 na 10. Nie to dupy nie urywa, ale też jakieś tragiczne nie jest. Cena za lody Kacpra Błońskiego i Young Leosi to jest 3,99. Mamy za sobą loda od Leosi Błońskiego. To niech się trochę postoi, bo świeżo wyciągnięte zamrażarki, musi tam chwilę odsapnąć. A my się weźmy za jakiś napój, nie? Może od Bambi, bo ich są 4. A teraz bierzemy się za Black Tea Blackberry, czyli napój taki a la Arizona od Bambi. Spróbujmy to. A, i uwielbiam ten dźwięk otwierania puszki. No i sprawdźmy, do dna. Tak jak w przypadku Leosi i Błońskiego, ale też udało się zjeść i tak dalej nie bolało. To jest taki strasznie taki rozwodniony smak aronii, coś w tym stylu, jakiejś czarnej porzeczki. Kompletnie mi nie siada ten napój. I za taki napój od Bambi trzeba zapłacić 6,50. To samo się tyczy tego drugiego, też Iced Tea. Tym razem zielona herbata, może będzie lepiej. Więc otwórzmy i sprawdźmy, także 6,50.
Powiem wam, ten posmak jest taki strasznie rozwodniony i mega chemiczny. Dupy totalnie nie urywa. I obydwa zasługują na 3 mikrofony na 10. Nie napiłbym się tego drugi raz, ani tego, ani tamtego. Delikatnie zielona herbata lepsza, ma bardziej intensywny smak, ale obydwie smakują jak rozcieńczone syropy do herbat tak naprawdę. Więc jak już troszkę popiliśmy, otwórzmy bamboszki. Bambiboszki, czegoś tak, o smaku pizzy. Takie chrupki w formie kulek, których jest mało. Wagowo to wychodzi 70 gram tylko, kosztują 5,50. Taką cenę to w Biedronce kupicie dobre Cheetosy. Powiem wam tak, chrupki kukurydziane za 5,50 o smaku pizzy. Czyli o takim samym smaku jak mamy na przykład Cheetosy. Będę te chrupki do Cheetosów porównywać. Ujdzie. Ten smak jest, bo jest, smakuje to nawet. Na pewno lepiej to wypada niż herbata, na pewno lepiej to wypada niż ten lód moim zdaniem. Ja bardzo jestem dużym fanem chrupek z kukurydzianych jakichś smakowych, typowo właśnie Cheetosów. Ale na pewno Cheetosy trójkątne o smaku pizzy są o wiele lepsze. Takim Cheetosom dawałbym spokojnie dyszkę 9. No tutaj dam chyba najwyżej 10, czyli 6 na 10 aktualnie. Więc na pierwszym miejscu bamboszki w smaku pizzy. Trzeba je czymś popić dobrym. Więc na start biorę napój Dresscode o smaku peach. Jest to napój gazowany o smaku herbaty. I taki napój bez zniżki kosztuje 6 zł. Czajcie to. A za taką małą puchę. Więc otwórzmy i sprawdźmy, jak to siedzi. O smaku brzoskwinki, Dresscode, gazowana herbata. Na pewno lepiej to wypada niż <clears throat> napój herbaciany od Bambi. Będę to porównywał, bo to są dwa napoje herbaciarne. Bo tam nie mieliśmy smaku brzoskwini, tu jest. Jest on na pewno lepszy. On smakuje trochę jak te żywiec zdrój smakowe były w puszkach, takie napoje gazowane właśnie. To gdzieś w tym stylu to idzie, w tamte klimaty zahacza. Ale za puszkę 330 trzeba wydać 6 zł. Za tyle już kupicie Red Bulla na pewno w jakimś supermarkecie. Gdyby nie cena, by uszło w tłumie, daję czwóreczkę za to, że jest po prostu drogie. Chyba że kupujecie wielosztuki, no to wtedy jest złotówka upustu. A od razu weźmy ten drugi. Tym razem jest to też napój gazowany Yerba Mate. No to sprawdźmy. On także ta sama cena. Po zapachu czuć lepiej. Berry flower, czyli taki pewnie owoce leśne, coś w tym stylu.
No i powiem wam, wypada o wiele lepiej. Ostatnio piłem dzika o smaku blueberry, raspberry, coś takiego było. I był on mega dobry, siedział mi fest, ale to jest lepsze. Tylko jedynie co dalej ta cena boli, więc dam na pewno więcej niż w przypadku tamtego napoju. Dajmy 6 mikrofonów na 10 w przypadku napoju od ekipy Dresscode. No i co, weźmy się za znowu od chrupki od Bambi. Tym razem smak ketchupowy. Słyszałem opinię, że pizzowe są o wiele lepsze niż ketchupowe, więc to sprawdźmy. To powiem tak. Nie zgadzam się z tymi opiniami na necie. Ketchup o wiele lepszy niż pizza. Spokojnie 7 mikrofonów na 10 tutaj mogę dać. Nie są złe te bamboszki całe. Cena wiadomo ceną, ale nie są tragiczne. W ogóle dajcie znać, czy ulegacie tej propagandzie influencerskiej, że jak jakiś influencer, raper, youtuber wypuści jakiś napój właśnie, czy chrupki, czy biegniecie od razu do sklepu, czy raczej jak już kupicie, to przy okazji, albo od kogoś spróbujecie, bo jestem ciekawy, jak to teraz wygląda. Pamiętam, że kiedyś było wielkie boom, jak jakiś influencer, raper wypuszczał swój produkt, a teraz to już chyba takie znormalizowane, że co chwilę dostajemy coś. Wiadomo, były przełomowe lody ekipy, sukcesy Liana od Kizo, ale tak to się obeszło. No i wiadomo misji, które za chwilę spróbujemy. Ale zanim to, to spróbujmy Bangera, czyli Easy Boost, czyli taki energetyk, który może kupić każdy dzieciak. O smaku papai. Ciekawie. No co, otwórzmy. I co? Do dna? Do dna pijemy. Pierwszy posmak bardzo niedobry. Myślałem, że to cofnę. Później jak się przełamał, to nawet spoko, mega fajne, kwaśne. To na plus. Ale porównując powiedzmy do półki energetyków, nawet tych Easy Boostów, czyli tych energetyków dla dzieci, wypada bardzo tragicznie. Jedyne co, taki plus to jest kwaśność tego. W ogóle taki napój kosztuje, wiecie ile? 6 zł. Za 6 zł to kupujecie jakąś Monstera w Żabce, nie? I to czasami bez promocji. A tu 6 zł za to. Dwa mikrofony maksymalnie na 10 daję. No i ostatni napój od Bambi, już czwarty dzisiaj. Smak Lulo. Trap Drink. I to będzie o smaku owocu Lulo. Okej. Może sobie wam tutaj zdjęcie, jak wygląda owoc Lulo, jeśli nie wiecie, bo ja też nie wiem. Podczas montażu się dowiem. A teraz sprawdźmy smak Lulo. 20% soku owocowego.
Takie ala kwaśne jabłko, można powiedzieć, czyli to, co za chwilę będziemy próbować. Na pewno nie ma takiego obrzydzenia jak w przypadku tamtego. Nie ma tragedii. Jest troszkę lepiej, więc tutaj dam 4 mikrofony na 10. Dajcie w ogóle znać w komentarzu, czy próbowaliście tych napojów, chrupków, lodów, które ostatnio wyszły, bo jestem ciekawy, na przykład jak wam to smakowało. A teraz pora na ostatnią rzecz, najdroższą z zestawienia. Mochi od Quebonafide i Okiego za 23 zł. Za 6 sztuk. No, już jestem przyzwyczajony do ceny mochi. Lubię czasami sobie kupić raz na 3 miesiące kupię sobie jakieś mochi, tak żeby się rozbestwić, można powiedzieć. Lubię. I naprawdę dobre są te mochi niektóre, które Misty wypuszcza. Więc tutaj myślę, że nie będzie tragedii. Ciągamy poduszeczkę zieloną. Tak ona się prezentuje oczywiście. Biały proszek na tym jest. Jeszcze troszkę twarde, ale spróbujmy. No oprócz tego, że zimne, nie zdążyło się jeszcze rozmrozić. To jest mega dobre, ja uwielbiam Misty. W sensie mochi od Misty ogólnie. Kwaśne jabłko, mega fajny smak, ale to już muszę mieć ochotę na takie coś. No najlepsza rzecz w tym zestawieniu dzisiaj, więc 8 na 10 mikrofonów daję. No więc tak, spróbowaliśmy wszystkiego, co udało mi się znaleźć z nowości. Wiadomo, tych produktów influencerów wyszło do tego czasu dużo. Jakieś ciastka od Kizo, płatki od Kizo. Było tego mnóstwo różnych napoi. Próbowałem niektórych rzeczy, zresztą na Instagramie naszym możecie obczaić. Tu jest nasz Instagram, wejdźcie sobie. I co? Dziękuję wam za oglądanie. Jak będą znowu kiedyś właśnie takie produkty influencerów, dam wam znać. Oczywiście nagrywając odcinek. Tutaj jeszcze na sam koniec macie cenę koszyka, czyli wszystkiego tego, co pokupowałem, żebyście wiedzieli, ile taka zabawa kosztuje. Jeśli będziecie próbować, dajcie znać w komentarzach, jak wam to smakuje. Lub nagrywajcie TikToki pod hashtagiem UDG próbuje, jak próbujecie tych rzeczy. I co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Yo, siema.